We wtorek dwóch policjantów ciechanowskiej komendy otrzymało nagrodę w wysokości 700 zł za to, że nie przyjęli łapówki w wysokości 100 zł. Postanowiliśmy zapytać mieszkańców naszego miasta, co myślą na ten temat.
Nieprzyjmowanie łapówek to jest rzecz podstawowa, normalna i moralna. A za to nagradzać się nie powinno.
Nie no, jak nie przyjęli, to chyba trzeba takich nagrodzić, bo co?
Powinni wiedzieć, że nie wolno łapówek przyjmować, bez żadnych nagród, to ich jest praca. Ja też pracowałam tyle lat, nie przyjmowałam. Nie powinni, no po prostu nie powinny nagrody, oni już sami z siebie powinni wiedzieć, że łapówek się nie przyjmuje.
Trudno powiedzieć, oni w ogóle nie powinni brać łapówek. <laughs> No dodatkowo nie powinno się wynagradzać, takie jest moje zdanie.
Nie warto nagradzać, ponieważ łapówki to jest coś nielegalnego i każdy policjant ma obowiązek nie przyjmować takich łapówek, a nagradzanie to jest nagradzanie za dobrą pracę i za dobre sprawowanie się, a łapówki no to jest, jak powiedziałam, nielegalne, więc za to nie powinno być żadnej nagrody, tym bardziej w takiej wysokości.
Mi się zdaje, że to normalne, że policjant nie bierze łapówki, więc nie powinien dostawać za to nagrody, bo to jest wpisane w jego zawód. Jeżeli jest uczciwy, to nie powinien brać ani nagrody, ani łapówek.
Mam mieszane uczucia, bo w zasadzie, jakby to określić, dobry może jest kierunek, ale nie w takiej wysokości, mi się wydaje.
Za wysokie, tak?
Mi się wydaje, że 700 zł, no. Ale to jest w ogóle ich praca i to nie powinno być w ogóle brane pod uwagę, takie mi się wynagrodzenia. Bo oni już do tej służby, jak się zgłoszą, to już wiedzą, po co tam pracują, nie?
Raczej nie. Po mojemu raczej nie.
Ale czemu?
No, jak to panu powiedzieć? Oni tak mają tyle, że nagroda, za co nagrodę dostali? No właśnie.
Znaczy, nie wiem, mi się wydaje, że to chyba nie jest kwestia wynagradzania, bo pewnie wynagrodzenia są relatywnie niskie mimo wszystko i gdzieś to odczucie niedosytów u policjantów ma prawo powstawać. Natomiast wydaje mi się, że nie powinno się za to nagradzać w mojej ocenie. Ja uważam, że to jest ich obowiązek. Nikt z nas tak naprawdę w żadnej innej pracy być może nie jest narażony tak często na taką możliwość, ale wydaje mi się, że to nie jest akurat ta kwestia nie powinna, czy to dawanie, czy nieprzyjmowanie łapówek nie powinno być nagradzane w mojej ocenie, nie? Czy to ma, pewnie ma to służyć temu, żeby ich po prostu nie brali, nie? Natomiast czy taki cel zostanie osiągnięty, nie wiem. W mojej ocenie to chyba nie tędy droga.
Oczywiście, że nie warto nagradzać za coś takiego. Policjanci powinni być sami z siebie dumni, że tej łapówki nie przyjęli i w ogóle się tym nie chwalić, bo nie wiem, skąd komendant mógł się dowiedzieć o tym, że oni nie wzięli łapówki. Myślę, że gdybym był policjantem, nie przyszłoby mi to do głowy, żeby iść do komendanta i powiedzieć: panie komendancie, nie wziąłem łapówki 100 zł i czekam na jakąś nagrodę z pana strony, a nawet wyjść z propozycją przez komendanta przyznania takiej nagrody. Po prostu jest to śmieszne, no i brak słów.
No oczywiście, że tak.
Porządne chłopaki, także trzeba im albo pensję podnieść, albo takie nagrody, żeby nie ciągnęło ich do tego.
Według mnie nie powinni przyjmować łapówek, ale nie powinni być grodzeni. Wykonują swoją pracę, tak? Wychodzę z założenia, że nie powinni być wynagradzani.
Tak, warto nagradzać policjantów za nieprzyjmowanie łapówek.
Myślę, że to jest ich obowiązkiem właśnie. Nie powinni być nagradzani za to, że nie przyjęli łapówki.
Nonsens, no to za co? No jak wróci na przykład ojciec i nie przypije pensji, też mu dać nagrodę za to? No chyba to jest logiczne, no za co, no? Bo to jest policjantem, no.
Ja myślę, że ta premia to należała się nie tylko za to, że policjant nie przyjął łapówki, tylko że dobrze wykonuje swoje obowiązki.
No nie wiem, czy nie jest ponadstandardowa działalność.
Czyli?
No nietypowa. Zaangażowanie własne, odmówili z własnej nieprzymuszonej woli i należy ich za to zdecydowanie nagrodzić.
No, trudno powiedzieć.
Ale tak pani zdaniem, no jak pani uważa?
Ja dałabym im nagrodę.
Tak.
Dałabym.
Dziękujemy bardzo.
Za uczciwą pracę. Czasami się należy.
Przyznam się szczerze, że no jestem zaskoczony, ale znaczy owszem, może nie to, żeby nagradzać za to, że nie wzięli, tylko za sumienne wykonywanie swoich obowiązków, a nie to, nie w tym sensie, że tylko za to, że nie wzięli łapówki. No to chyba nie ta motywacja.
Na pewno obowiązkiem policjanta jest niebranie łapówek, ale w atmosferze, kiedy łapówki są uznawane przez większość społeczeństwa jeszcze niestety i w policji też zdarzają się często sytuacje takie, że łapówki się tam występują, to sądzę, że nagrodzenie takiego czynu jest jak najbardziej zasadne. Po prostu pokaże innym, że uczciwość się opłaca i że nawet no nie tylko się opłaca, ale jest nagradzana. Pomimo tego, że jest obowiązkiem, także tutaj no, ten obowiązek jako rzecz ważną bym podkreślił, ale i również tą taką no, chęć pokazania innym, bo to chyba chodzi nie o to, żeby tylko konkretnie policjantów wyróżnić, ale to jest taki przykład dla całego społeczeństwa chyba, nie? A policjantów w szczególności.
Dziękujemy bardzo.